Cześć, z tej strony Edgar. Zapraszam na kolejny odcinek ciekawostek historycznych, a w nim Arkona, święte miejsce Słowian. Dziś przeniesiemy się na północ Europy, na przybrzeżną wyspę Rugia, gdzie w czasach średniowiecza rozkwitał jeden z najpotężniejszych ośrodków kultu pogańskich Słowian – Arkona. To właśnie tam przez ponad dwa wieki Słowianie skutecznie opierali się chrystianizacji, a ich groźny gród owiany był legendami o niezwykłych skarbach i krwawych rytuałach. W końcu znalazł się władca, który postanowił położyć temu kres. Serce słowiańskiego pogaństwa. Już od wczesnego średniowiecza wyspa Rugia była zamieszkiwana przez plemiona Słowian połabskich. Pośród niej, na samym końcu półwyspu Witow, wznosił się gród Arkona. Nie tylko polityczne, ale przede wszystkim duchowe centrum lokalnych plemion. To właśnie tam znajdowała się świątynia poświęcona najważniejszemu z bogów Połabian, Świętowitowi. Potężny posąg bóstwa miał cztery oblicza spoglądające w cztery strony świata, co symbolizowało wszechobecność i czujność bóstwa. Duński kronikarz Saxo Gramatyk tak opisywał to niezwykłe miejsce. Na środku grodziska widać było świątynię drewnianą, bardzo pięknie zbudowaną, sławną nie tylko wspaniałością wykonania, ale i potęgą bóstwa w niej umieszczonego. Zewnętrzna strona świątyni błyszczała staranną robotą rzeźbiarską, przedstawiającą różne kształty pomalowane prymitywnie i nieudolnie. Jedne tylko były drzwi wejściowe. Sama świątynia miała dwa rzędy ścian, z których zewnętrzny, trwały, pokryty był czerwonym dachem. Wewnętrzny zaś, podtrzymywany czterema słupami, odznaczał się zwisającymi zasłonami w miejsce trwałych ścian i nic nie miał z zewnętrznymi wspólnego oprócz dachu i kilku belek. W Arkonie składano Bogu Świętowitowi ofiary z bydła oraz, co budziło grozę wśród chrześcijańskich sąsiadów, z jeńców schwytanych w walce. Szczególnie upodobali sobie Słowianie ofiary z chrześcijan. Po uroczystych rytuałach rozpoczynała się huczna zabawa, w czasie której alkohol lał się strumieniami, a ludzie świętowali pomyślność i urodzaj. Nic dziwnego, że Rugia była uznawana za ostatni bastion pogaństwa w tej części Europy. Arkona, centrum kultu, piractwa i bogactwa. Znaczenie Arkony zaczęło jeszcze bardziej rosnąć po roku tysiąc sześćdziesiątym ósmym, kiedy to zniszczono inny ważny ośrodek pogański – Radogoszcz. To tam oddawano cześć Bogu Swarożycowi, a siwy koń, poświęcony bóstwu, był zarezerwowany wyłącznie dla kapłana. Po zdobyciu grodu przez chrześcijan, koń ten został sprofanowany. Biskup Burchard wjechał na nim do miasta na znak triumfu.
Po upadku Radogoszczy to Arkona przejęła rolę głównego centrum słowiańskiego pogaństwa. Do tego dochodziły jeszcze legendy, które krążyły wśród sąsiednich ludów. O skarbach zgromadzonych w świątyni, o bogactwie Ranów, mieszkańców Rugii. Nie były one wyssane z palca. Ranowie zajmowali się bowiem piractwem, regularnie napadając na duńskie wybrzeża i statki. Dla Duńczyków stanowili poważne zagrożenie, ale też kuszącą zdobycz. Arkona, twierdza nie do zdobycia. Był jednak powód, dla którego przez wiele lat Arkona pozostawała niezdobyta. Gród był prawdziwą fortecą. Od strony lądu chronił go wał ziemny o wysokości dziesięciu metrów i długości dwustu pięćdziesięciu metrów, wzmocniony ostrokołem. Od strony morza obronę zapewniały kredowo-wapienne klify, wysokie na czterdzieści pięć metrów. Takie położenie sprawiało, że Arkona była praktycznie nie do zdobycia. W tysiąc sto trzydziestym szóstym roku pojawiła się pierwsza poważna próba złamania oporu Słowian. Duński król Eryk trzeci Jagnie wkroczył do Arkony i uzyskał od lokalnej ludności obietnicę przyjęcia chrztu. Jednak gdy tylko jego wojska odeszły, Słowianie szybko wypędzili biskupa, który miał szerzyć chrześcijaństwo na tych ziemiach. Decydujące uderzenie przyszło dopiero trzy dekady później. W tysiąc sto sześćdziesiątym ósmym roku do Arkony wkroczyły wojska Waldemara pierwszego, króla Danii, wspierane przez pomorskich książąt Kazimierza i Bogusława. Przebieg kampanii szczegółowo opisał Saxo Gramatyk w Gesta Danorum. Arkona poddała się dopiero wtedy, gdy Duńczykom udało się podpalić drewnianą basztę oraz palisadę okalającą wał. Upokorzenie Słowian. Zniszczenie świątyni. Podbój Arkony nie był tylko sukcesem militarnym. Był przemyślaną demonstracją siły. Zniszczenie świątyni Świętowita i obalenie jego posągu miało być dowodem, że czas starych bogów dobiegł końca. Mieszkańcom Rugii wysłano jasny komunikat. Ich bóstwa nie potrafiły ich obronić. Historyk Karol Modzelewski tak to podsumował. Była to zamierzona demonstracja, rozmyślne świętokradztwo, które miało wykazać poganom bezsiłę ich bóstwa i tą drogą przekonać ich do porzucenia tradycyjnego kultu. Waldemar zadbał, by to poniżenie zostało zapamiętane. Posąg Świętowita został przewrócony, opleciony linami, a według niektórych przekazów na jego szyi zawiązano sznur. Następnie przeciągnięto go od świątyni aż do obozu wojskowego, gdzie został rozbity na kawałki i spalony. Wraz z nim zniknęła również cała świątynia. Upadek Ranów i koniec słowiańskiej Rugii. Podbój Arkony był początkiem końca słowiańskich Ranów. Niedługo później skapitulowała również Harenza, ówczesna stolica polityczna Połabian. Władze zmuszone były złożyć Danii hołd lenny. Na tych terenach powstało księstwo rugijskie, którego pierwszym władcą został książę Jaromar pierwszy. Zaczęła się chrystianizacja Rugii. Wyspa została podporządkowana arcybiskupstwu w Lund, powstawały kościoły, a Jaromar sprowadzał cystersów.
Z czasem na Rugię zaczęli przybywać koloniści, głównie z Niemiec. Słowianie połabscy powoli zatracali swoją tożsamość kulturową i narodową. Pogańska przeszłość tej wyspy odeszła w niepamięć. Justyna Sprutta trafnie to podsumowała. W tym kontekście Arkona jako ostatni bastion słowiańskiego pogaństwa w północno-wschodnich dzisiejszych Niemczech jawi się i dzisiaj jako wymowny symbol upadku dawnego świata na rzecz nowego, który pozbawił Połabian słowiańskiej tożsamości, czyniąc ich Niemcami.